Daszbur, witam Was. Nie samym polowaniem myśliwi żyją, więc dzisiaj zapraszamy Was na pokazanie prawdziwego Dnia Dziecka, zorganizowanego przede wszystkim przez myśliwych, ale nie tylko przez myśliwych, ponieważ władze miasta Kamieńca Ząbkowickiego również biorą udział. Spotkamy tutaj fajnych ludzi, którzy przez nasz kanał się przewijają. Kogo tak naprawdę spotkamy, zobaczycie za chwilę. Będzie bardzo dobra kuchnia, to już niektórzy się pewnie domyślają. No ale przede wszystkim z informacji, które otrzymałem od organizatorów, moi drodzy, ma być tutaj 700 dzieciaków. Także chyba jedyny taki potężnie zorganizowany Dzień Dziecka, podejrzewam, na Dolnym Śląsku, a może i w Polsce. Wiem, że Kraków również organizuje. No ale fajnie, że myśliwi się angażują. Koło Jeleń Kamieniec Ząbkowicki wychodzi do przodu, ma tam bardzo duże wsparcie wielu, wielu kolegów. No i myślę, że warto to pokazać. Także zapraszamy na relacje z tego dnia i zobaczycie sami, jak to wygląda i jak to potrafimy się my myśliwi zorganizować i przedstawić łowiectwo z tej naprawdę dobrej, dobrej strony. Zapraszam. Tak jak zapowiedziałem wam na samym początku, że będzie najlepsza kuchnia w Polsce, no jest. Siema Kuba.
Witaj, kochany.
My to się zawsze na imprezach widzimy, nie?
Tak, no słuchaj, ja uwielbiam karmić wspaniałych gości, a ty jesteś wspaniałym gościem, dlatego zaraz cię pójdę i nakarmię.
Dziękuję Ci bardzo. Także idziemy zaraz na dziką kuchnię, idziemy na burgera dzikiego. Co tam jeszcze masz?
Mamy steki z combra jelenia soczyste, szarpaną łopatkę z dzika w sosie z wędzonej śliwki z miodem oczywiście, bo dzisiaj miodziarze się tu wystawiają i dzieciakom pokazują, jak wyglądają ule i jak się produkuje miód. Mamy oczywiście mój słynny gulasz z dziczyzny, który Kamieniec Ząbkowicki i okolice znają bardzo dobrze i mnóstwo innych fantastycznych dzieci i 800 dzikich burgerów dla wszystkich dzieciaków, które dzisiaj przybędą.
Tak. I Kuba, nie wiem, czy wy wiecie, czy nie wiecie, to jest chyba jeden z najmłodszych członków stażem w Kole Łowieckim Jeleń, tak?
To prawda, ale będę starał się dorównywać umiejętnościami promocyjnymi i kulinarnymi.
I kulinarnymi. Także zapraszamy na relację, idziemy szukać waszego łowczego, bo gdzieś tu jest, ale ponoć zaginął.
Pędźcie, pędźcie.
Słuchajcie, nie mogło zabraknąć na takiej imprezie koleżanki Aleksandry. Cześć Ola.
Witam Cię serdecznie.
Opowiadaj.
Polski Związek Młodzieży Łowieckiej, Spiritus Movens Przedsięwzięcia, wspólnie z Kołem Łowieckim Jeleń Ząbkowice, Kamieniec, przepraszam, Kamieniec Ząbkowicki, tak.
Kamieniec Ząbkowicki. Tak, Kamieniec Ząbkowice.
No i oczywiście lokalne władze, pan burmistrz już wiem, że jest tutaj na miejscu, gotowy, czeka na otwarcie imprezy. No i dzieci w roli głównej, dzieci i młodzież. Po to się spotkaliśmy, żeby na tropach przygody, na tropach spotkań z myśliwymi mieli fajny dzisiejszy dzień.
Ale dzień zapowiada się naprawdę świetnie, bo mamy tutaj Bartników, bo jest widzę i miód, jest Kuba Wolski z Dziką Kuchnią, masę atrakcji i tu ma być ponad 700 dzieciaków.
Tak, i byli jeszcze kolejni chętni. Ja nie wiem, czy my dzisiaj damy radę, ale jeżeli ktoś ma ochotę przyjechać, bo nie wiem, to będzie relacja na żywo?
Nie, nie, to będzie, wiesz, po.
Nie, nie będzie relacja na żywo.
Dokładnie.
Ale jesteśmy otwarci, miejsce fantastyczne, pogoda dopisuje. Kto ma ochotę, niech przyjeżdża.
Także super, mam nadzieję, że jest to pierwsza taka impreza, ale nie ostatnia i będziemy kontynuować.
Polski Związek Młodzieży Łowieckiej ma bardzo szerokie plany. Myślę, że nie tylko Kamieniec Ząbkowicki, ale przed nami cała Polska będziemy się pojawiali i mam nadzieję, że Ty będziesz również i będziesz relacjonował te nasze spotkania.
W miarę możliwości jesteśmy wszędzie, gdzie możemy być. Z tego miejsca trzeba podziękować Łowczemu Krajowemu za to, że objął patronatem całą imprezę.
Tak, cieszymy się bardzo. Dziękujemy za to. Wiemy, że mam dzisiaj mnóstwo różnych imprez, bo chcielibyśmy, żeby przyjechał do nas, ale niestety nie udało się. Fajne, że przyklepną naszej imprezie, że jest ten patronat. Zdamy relację, na pewno będzie co pokazać.
Super, także to jest taki czas, słuchajcie. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, to tych imprez jest wszędzie w całej Polsce dużo, a Polska to nie jest mały kraj, więc się nie da być wszędzie. Także idziemy pokazać dalej, jak to tu zorganizowane jest naprawdę na fajnym poziomie.
To prawda. Do zobaczenia gdzieś na którymś ze stoisk.
Dziękuję. Tak, dziękuję.
Darz bór.
Kochani sygnaliści zagrali sygnał zbiórka. Szanowni Państwo, szanowni goście, drodzy myśliwi, drogie dzieci, droga młodzieży, że oficjalnie teraz zaproszę, powitam.